Witaj, oto Twoje czytanie na tydzień od siódmego do trzynastego kwietnia. Ten tydzień przynosi znaczące zmiany energetyczne. Merkury kończy retrogradację, Wenus kończy retrogradację. Będziemy mieli też pełnię w wadze. Najpierw opowiem o tym, jak to wszystko na nas wpływa i opowiem też, jak to wpływa na Ciebie ze względu na Twój znak zodiaku, a później e, będzie odczyt z kart. I tutaj siódmego kwietnia pierwsze ekscytujące wydarzenie. Merkury wychodzi z retrogradacji. Zaczynał ją w Baranie, teraz już jest w Rybach i zatrzymuje się na niebie siódmego kwietnia z naszej perspektywy i rusza znowu naprzód, bo to tylko tak tutaj na ziemi dla nas to wygląda. I dzięki temu wreszcie możemy mieć większą jasność myśli, łatwiej będzie się nam komunikować. Będzie można też rozwiązać pewne nieporozumienia, które mogły powstać przez ostatnich kilka tygodni. To też jest dobry moment, żeby uporządkować sprawy związane z emocjami, duchowością i twórczymi bądź kreatywnymi projektami. Generalnie wszystko ruszy naprzód. Tutaj już nie trzeba czekać z podpisywaniem umów czy z ruszeniem z nowymi projektami. Koniec tej retrogradacji. I kolejny ważny dzień w tym tygodniu dla nas wszystkich, bo tutaj dzieją się dwa ważne wydarzenia. Po pierwsze, dwunastego kwietnia Wenus też kończy retrogradację, tak jak Merkury zaczynała w Baranie, przeszła do Ryb. No i tutaj dwunastego kwietnia znowu zaczyna z naszej perspektywy iść naprzód i energia rusza w sprawach sercowych, w relacjach, w finansach. To, co się opóźniało, może iść naprzód. Ten dzień to też jest dobry czas na to, żeby sobie uświadomić, czego naprawdę pragniesz w miłości, jak chcesz budować relacje i jak chcesz budować swoje finanse, bo Wenus to też finanse. I można już tutaj zacząć działać i iść do przodu w tych tematach. Mamy wsparcie. Tego dnia, dwunastego kwietnia, Tak jak wspominałam, jest jeszcze jedno ważne wydarzenie. Pełnia Księżyca w Wadze. Tutaj waga to jest aspekt energetyczny Wenus związany najbardziej z relacjami, a pełnia rzuca światło na pewne sprawy i w tym przypadku będzie rzucać światło na nasze relacje, sprawy partnerskie i też na takie tematy, czy w Twoim życiu jest równowaga między dawaniem a braniem. Czas pełni to czas kulminacji pewnych spraw. Możliwe, że coś się rozpoczęło dla Ciebie w marcu bądź poprzednich miesiącach i tutaj coś się dopełnia, tak? Trzeba będzie podjąć decyzję, w końcu można zadziałać, bo już skończyły się te dwie retrogradacje, więc też będziemy mieć większą jasność a propos tego, co możemy zrobić w tych tematach, w których były retrogradacje, w których było opóźnienie, trzeba było się zastanowić, a teraz przy tej pełni już wiemy, już mamy równowagę, już wiemy, jak możemy działać. A teraz powiem, jak to działa na Ciebie, zodiakalny byku. Koniec retrogradacji Merkurego i Wenus pomoże Ci lepiej zrozumieć Twoje cele i też dynamikę Twoich relacji. Jeżeli chodzi o sprawy związane z pracą, to tutaj w końcu będzie więcej harmonii w energii i bardziej będą płynąć pewne rzeczy. W czasie pełni warto skupić uwagę na Twoim zdrowiu, codziennych nawykach. Tutaj dni w okolicach pełni, czyli trzy dni przed, trzy dni po, to też jest bardzo dobry czas dla Ciebie na porządkowanie spraw osobistych.
I teraz czas na Twój odczyt z kart. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu. Później będzie duży rozkład, co idzie w Twoją stronę, a na końcu wylosuję afirmacje, słowa mocy, które możesz powtarzać w tym tygodniu, żeby poczuć swoją wewnętrzną moc, żeby się z nią połączyć. Poproszę o przekaz na temat tego, jaka energia prowadzi byka od siódmego do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. O, mamy dwie energie prowadzące, co oznacza, że to będzie bardzo ważny tydzień dla byka. Okej. Eee, <laughs> Pierwsza karta to jest jesień, energia jesieni. Odpuść to, co stare i odpocznij. Mam wrażenie, że tutaj niektórzy już właśnie od jesieni zeszłego roku mają taki proces wewnętrznego odpuszczania, oczyszczania się i w tym tygodniu on się zakańcza. Ten proces może trwać nawet dłużej niż od tej zeszłorocznej jesieni, może to być już nawet kilka lat dla niektórych. I skąd wiem, że kończy się ten proces dla Ciebie? Jest tutaj karta szamana. I ona mówi: zaufaj wyższej sile. Tutaj y, wielu z Was y, musiało na coś długo czekać. Y, trzeba było coś też przezimować, tak słyszę, no bo po jesieni mamy zimę, ale ten okres odpuszczania, zrzucania też starej skóry, jak wąż, tak, transformacji już się kończy. I bardzo mnie przyciąga energia tych ptaków, kruka i sowy. Kruk to jest taka energia, która przekracza wszelkie mm, światy energetyczne, przynosi wiadomości i właśnie poprzez te wydarzenia, które się działy dla Ciebie, ten proces odpuszczania starych energii, nabrałeś, nabrałaś jakąś mądrość, bo na głowie szamana jest sowa, rozwija skrzydła. No właśnie, tutaj też jeden z tych ptaków jest w pozycji statycznej, drugi w takiej dynamicznej. W końcu coś ruszy naprzód tutaj dla Ciebie. To widać wyraźnie. Też wielu z Was było, bądź jeszcze jest w takim procesie budzenia swojego wewnętrznego szamana, połączenia z intuicją i tutaj też ta cała transformacja powoduje to, że zodiakalny byk może w końcu rozłożyć skrzydła i zacząć działać, zacząć robić to, co chciał już od jakiegoś czasu, ale byk nie był gotowy, potrzebował zrzucić jakiś stary balast starych energii, które trzymają cię, trzymały cię w zatrzymywały przed tym lotem, przed tym, żeby w końcu ruszyć i zrobić to, co chcesz, zamanifestować to, czego pragniesz. Teraz wyraźnie w tym tygodniu wszystko rusza do przodu. Dobrze. I za chwilkę będzie duży rozkład z kart na temat tego, co idzie w Twoją stronę w tym tygodniu. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów, a do tego będąc moim subskrybentem masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną i moi subskrybenci też mają specjalną, niższą cenę na warsztaty majówkowe, warsztaty z manifestacji marzeń. Jeśli chcesz zapisać się na warsztaty albo umówić się na czytanie prywatne lub zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość, adres e-mail jest w opisie. Dobrze, i teraz poproszę o wiadomość na temat tego, czego będzie więcej, jaka energia wzrasta tutaj dla o, okej, zodiakalnego byka. Cała historia się nam pojawiła, ogromna. Wow, <laughs> niesamowite. Tak, tutaj w tym tygodniu albo w poprzednim tygodniu, to też jest możliwe, to jest czytanie kolektywne, dostosuj to do swojej sytuacji. Zdobyłeś, zdobyłaś jakąś prawdę o sobie, o świecie. Niektórzy coś wypierali, potrzebowali coś zobaczyć, inni potrzebowali jakiegoś głębszego zrozumienia, większej świadomości. I ta prawda przyszła i ta prawda pozwala ci odpuszczać to, co już ci nie służy. Ta prawda również i cały ten proces transformacji, który zakańczasz w tym tygodniu, to wszystko przyniosło ci niesamowitą moc, siłę, możliwość połączenia się właśnie z twą, twoją wewnętrzną mocą i siłą. I tutaj w tym tygodniu wyraźnie to czujesz. Czujesz się stabilnie, wiesz, po co były te wszystkie lekcje, wiesz, po co był ten czas odpuszczania i masz moc, by otworzyć jakieś nowe drzwi w swoim życiu. Tutaj bardzo mnie przyciąga do tego. I dla wielu z Was albo już coś nowego się zaczyna po tym odpuszczeniu, albo są zwiastuny nowych, pięknych początków, ponieważ mamy tutaj kartę nowego początku.
Więc tutaj tak czuję, że bardziej ta prawda i ta moc to już jest z Tobą od zeszłego tygodnia i to daje Ci impuls do jakiegoś nowego początku. I ten nowy początek albo już w tym tygodniu, albo w kolejnych, albo wiesz po prostu już, bo jesteś tak pewna, pewny siebie, wiesz, że to przyniesie Ci. I tutaj tak, będzie za co być wdzięcznym. Jak zaczynasz jakieś nowe przedsięwzięcie, to też warto razem z tym praktykować wdzięczność, żeby te swoje manifestacje, cele przyspieszyć. Tutaj w tym tygodniu bądź w kolejnych, tak, po tym nowym początku, wielu z Was doświadczy jakiegoś cudu, cudu manifestacji, cudu, doświadczasz na pewno cudu zmiany Twojej energii na wyższą, właśnie wibrujesz w tej energii wdzięczności, a jak wibrujemy w energii wdzięczności, no to nasze manifestacje przychodzą do nas szybciej. Wielu z Was manifestuje długofalowo dobre prosperowanie i obfitość. O tym mówi karta y, pszczoły. Także tutaj naprawdę piękne energie się zaczynają i to, co Cię wstrzymywało przed jakimś cudem, przed jakimś wydarzeniem, przed wdzięcznością, przed dobrym prosperowaniem i obfitością, zostaje już finalnie odpuszczone w tym tygodniu, przynajmniej w energii. Jedni zobaczą już jakieś materialne tutaj manifestacje tej energii w tym tygodniu, inni w kolejnych. To już będzie zależało od osoby. Dobrze, teraz co odpuszczasz, z czego się jeszcze oczyszczasz w tym tygodniu, zodiakalny byku? O, też sporo kart. Okej. Okay. Odpuszczasz, no właśnie, no to, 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 to nam się wiadomość powtarza, ale to znaczy, że jest bardzo ważna. Odpuszczasz taki czas w życiu, kiedy się chowasz, pracujesz bardziej nad swoją energią, nad swoim wnętrzem, nad tym, co jest w tobie do uzdrowienia. To się kończy. Czas stałości, bezruchu też się kończy. Tutaj zaczyna się ruch do przodu, nowe początki w stronę manifestowania Twoich marzeń. Więc tutaj trzeba, odpuszczasz to, że trzeba było poczekać w stałości na to, żeby podpiąć się do energii przepływu, a do tego była Ci potrzebna ta wewnętrzna prawda, ta moc i moc do tego, żeby odpuszczać wszystko to, co już Ci nie służy. Dobrze, teraz zapytam o największe wyzwanie na ten tydzień dla byka. O, okej.
Jest karta. Hmm. Moc. Potężna karta smoka, karta jedenaście jedenaście to numer manifestacji, czyli właśnie to, czy zobaczysz swoją manifestację w tym tygodniu, w kolejnym czy za miesiąc, zależy od tego, czy dasz sobie pozwolenie na połączenie się ze swoją wewnętrzną mocą, tak? Ty ją masz i wiesz o tym, ale tutaj jeszcze mogą być jakieś blokady w tobie w tym tygodniu i w kolejnych dla niektórych, tak? Jeszcze do odpuszczenia, tutaj każdy jest w innym momencie procesu, tak? Po to, żeby połączyć się z tą swoją wewnętrzną mocą na dobre, to ci da moc szybszej manifestacji. Także tutaj warto jeszcze popracować w tym tygodniu nad połączeniem z tą twoją wewnętrzną mocą. Nie odbieraj sobie mocy, nie oddawaj jej innym też. Oddaj swoją moc na swoje marzenia, na te cuda, nie oddawaj jej innym, bo tutaj z tą kartą też mogą pojawić się osoby, które chcą skorzystać z twojej mocy, bo ją czują, a ty ją sobie odbierasz, bo nie wierzysz do końca. Wtedy takie osoby mogą zamanifestować jakąś właśnie taką osobę, która będzie chciała ci moc odebrać. Trzeba będzie postawić granice. I teraz poproszę o informację, jakie byk ma wsparcie od wszechświata. Co tutaj? O, okej. Czuję jeszcze tę kartę tutaj z wierzchu. Wow. Tak, ta transformacja się dokonuje. Mamy kartę oświecenia, karta świątyni. Tutaj też drzwi nowe się otwierają przed tobą, więc ta jakaś wiedza, ta prawda, ta wyższa jakaś świadomość, którą zyskujesz w tym tygodniu, jest wsparciem od wszechświata, żeby właśnie iść naprzód, mieć dostęp do tej mocy i kreować swoje życie. Jest też karta zabawy, więc wszechświat da Ci w tym tygodniu okazję na to właśnie, żeby cieszyć się życiem, żeby spędzać czas z bliskimi. Niektórzy potrzebują spędzić czas ze swoimi dziećmi, bo, bo nie, nie mieli na to zbytnio dużo czasu. Inni potrzebują pozwolić swojemu wewnętrznemu dziecku na wyjście, na zabawę, na to, żeby też czasem przejęło stery, bo dzieci mają niezwykle mocną wiarę w to, że mogą manifestować swoje marzenia, chociaż tego wcale tak nie nazywają. Warto tę wiarę w sobie odnaleźć, to też Ci bardzo pomoże osiągnąć Twoje cele i spełnić Twoje marzenia.
I teraz czas na afirmację słowa mocy dla byka. Możesz je powtarzać, żeby poczuć swoją wewnętrzną moc, połączyć się z nią bardziej. To jest Ci niezwykle potrzebne, zwłaszcza że to połączenie z Twoją wewnętrzną mocą pokazuje się na ten tydzień jako wyzwanie. Jakie tutaj słowa na ten tydzień dla byka? O, mamy. Jestem uważna, otwarta i spokojna. Wow. Yy, bardzo dużo energii spokoju jest w tej afirmacji. Yy, dla wielu z Was to jest ta moc, to bycie uważnym, otwartym i spokojnym. Uważnym na to, co się dzieje, otwartym na przyjmowanie darów wszechświata, uważnym na znaki od wszechświata i to daje Ci spokój. Piękne słowa. Jestem uważna, otwarta i spokojna. Kochani, warto w tym tygodniu praktykować wdzięczność. Wdzięczność to jest taka energia, która niesie nas na skrzydłach w stronę naszych marzeń. Także jeśli chcesz zacząć bądź kontynuować praktykowanie wdzięczności, to zapraszam Cię na moją medytację prowadzoną, w trakcie której możesz właśnie czuć bardziej wdzięczność. Jeśli Cię to interesuje, to ten film za chwilkę będzie na ekranie, tak jak Twoja wiadomość od aniołów. Jeśli czujesz, że potrzebujesz ją usłyszeć, to zobacz moje czytanie. Filmy są na ekranie, żeby przejść do medytacji lub czytania, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.